sto afirmacji na sen, które możesz wykorzystać wieczorem do zasypiania, relaksu, wyciszenia. Ułóż się wygodnie, zamknij oczy, oddychaj spokojnie. Te afirmacje są dla Ciebie. Ten czas jest dla Ciebie. Zaczynamy. Jestem bezpieczna. Moje ciało zasługuje na odpoczynek. Odpuszczam wszystko, co nie służy mojemu spokojowi. Oddycham spokojnie i lekko. Czuję, jak z każdą chwilą moje ciało się rozluźnia. Zasypiam z wdzięcznością w sercu. Wszystko jest dobrze. Mój umysł może teraz odpocząć. W tej chwili nie muszę niczego robić. Podarowuję sobie spokój. Moje myśli łagodnie odpływają. Zasypiam w harmonii z sobą. Moje serce jest spokojne. Sen przynosi mi ukojenie. Każdy oddech wprowadza mnie głębiej w relaks. Zasługuję na dobry sen. Pozwalam sobie na pełny odpoczynek. Moje ciało się regeneruje. Wszystko, co ważne, poczeka do jutra. Jestem spokojna, cicha, bezpieczna. Moje komórki się odnawiają, gdy śpię. Każdy mięsień w moim ciele rozluźnia się. Odpoczynek jest moim naturalnym prawem.
Mój sen jest głęboki i uzdrawiający. Ciało wie, jak się wyciszyć. Moje serce bije spokojnym rytmem. W tej chwili jestem tylko tu i teraz. Czuję wdzięczność za miniony dzień. Pozwalam przeszłości odejść. Moje ciało czuje się lekko i miękko. Każda sekunda przybliża mnie do spokojnego snu. Czuję, że opadam w sen jak piórko. Wszystko we mnie zwalnia. Jestem spokojna jak nocne niebo. Z każdym oddechem wchodzę głębiej w sen. Pozwalam sobie zasnąć z lekkością. Mój umysł cichnie. Wszystko, czego potrzebuję, mam już w sobie. Nic nie muszę kontrolować. Odpuszczam napięcia dnia. Jestem wdzięczna za ten dzień. Zauważam dobro, które mnie dziś spotkało. Mam zaufanie do życia. Zasypiam z poczuciem spełnienia. Każda noc przynosi nowe szanse. Wszystko ma swój czas.
Jestem otulona spokojem. Sen mnie przytula. Moje serce zna drogę do spokoju. Wszechświat mnie wspiera. Jestem kochana i chroniona. Otaczam się delikatnością. Czułość prowadzi mnie do snu. Moje ciało to mój dom, bezpieczny i spokojny. Zasypiam w cieple własnej akceptacji. Moje sny są spokojne i łagodne. Przynależę do świata z miłością. Niczego mi teraz nie brakuje. Odpoczynek jest przejawem troski o siebie. Moje łóżko to moja oaza spokoju. Wszystkie emocje mogą teraz odpocząć. Nie muszę teraz rozwiązywać żadnych problemów. Pozwalam smutkom zasnąć. Lęk puszcza, a ja czuję ulgę. Spokój zastępuje napięcie. Mój umysł znajduje ciszę. Czuję się bezpieczna w swoim świecie. Wszystko, co czuję, jest w porządku i mogę teraz odpocząć.
Sen przychodzi łagodnie. Emocje delikatnie odpływają, jak chmurki po niebie. Oddycham spokojnie. Wiem, że mogę odpocząć. Zasypiam z nadzieją. Moje sny mnie wspierają. Jestem częścią większego spokoju. Moje ciało wie, jak się zregenerować. Wszystko we mnie i wokół mnie jest w równowadze. Mam prawo do odpoczynku. Moje serce jest spokojne. Śpię spokojnym, uzdrawiającym snem. Dziękuję sobie za to, że przeżyłam ten dzień. Wszystko, co zrobiłam, było wystarczające. Teraz jest czas dla mnie. Mój dzień dobiegł końca, mogę odpocząć. Dzisiaj już nic nie muszę. Jestem wdzięczna za małe rzeczy. Odnajduję spokój w ciszy. Z każdym oddechem czuję więcej lekkości. Pozwalam się prowadzić spokojowi. Cisza nocy koi moje zmysły. Zasypiam z uśmiechem. Jestem spokojem. Nic nie zakłóca mojego snu. Oddycham wolno i głęboko. Sen otula mnie jak miękki koc.
W moim świecie wszystko jest dobrze. Spokój we mnie jest bardzo duży. Zasypiam łatwo i lekko. Kocham siebie i troszczę się o siebie. Dobranoc, świecie, dobranoc ja.